Siemanko, siemanko, pan Automacik z tej strony. Jestem na kolejnej awarii, a awaria rampa. Rampa przeładunkowa. Zobaczcie, trochę krzywo stoi. Eee, chyba albo nie wpada na blokadę, albo bo to takie po bokach są takie jakby stopki i tam powinno trafiać. Teraz zobaczymy, co jest od spodu. O, zobaczcie. Czyli prosta. Kurczę, awaria, odkręcił się pewnie ten siłowniczek, bo ten siłownik właśnie prowadzi e, tamtą blokadę, żeby tam ona trafiała na kółko. Zaraz. Najgorsze jest to, że jestem sam. E, nie wiem, czy ja tak wcisnę. Wcisnę to. E, no zaraz zobaczę, może tak się uda. Bo to powinno być tu. O. Powinno być tu przykręcone. Ale ciężko idzie, bo te siłowniki są tak, żeby ręką wcisnąć, to bardzo ciężko idzie, ale ja zaraz sobie poradzę. Jakbym był w dwie osoby, to inaczej to by wyglądało. Ale tak, tu taka centrala, ale jeszcze najgorsze jest, linki spadły. Zobaczcie, linki spadły. Brama przemysłowa. E, tak, tutaj ja sobie uniosę. Tu ta centrala jakby pozwala na otwarcie tego, dopiero jak jest brama otwarta. Dobra, mam rampę, mam podniesioną, słuchajcie. No i dobra, tak to wygląda. E, w silniku, e, w pompie jest chyba mało oleju. Tak, bo tu zobaczcie, silnik jest do wymiany albo do uszczelnienia, tak? Bo one naturalnie tak nie wyglądają. Tutaj oczywiście, zobaczcie, blokada jest, także będzie można ją rozłożyć. Dobra, także jest zabezpieczona, ona mi nie upadnie, ale tak, e, siłownik jest do wymiany albo do regeneracji, bo tu widać, że puszcza i na pewno już nie ma oleju. A to powinno, zobaczcie, to powinno wyglądać tak, że to jak się składa, po prostu napycha się tutaj na to. Także zaraz zobaczę, czy uda się tu zapiąć to, nie? Dobra, jedną ręką to jest ciężko.
Tak. Musiał się wypiąć. Także zaraz tu zobaczymy, czy to się wypięło tylko, czy się wykręciło, ale dziwne, że się wykręciło, nie? Dobra, to jedno będzie naprawione. Tu zawleczka jest, wszystko jest. Dobra. Może od pracy po prostu przy składaniu się rozkręciło troszkę, nie? Dobra. To jest zrobione. Tak, muszę zgłosić ten silnik, bo on jest koniecznie do wymiany. Będzie trzeba uzupełnić olej w pompie. No i tyle. Co my tu... Dobra, to jedno mamy naprawione. Teraz jeszcze linki w bramie, nie? Zabezpieczenie można wyciągnąć. W niektórych rampach tego nie ma. Tu fajnie, że jest. Dobra, ja ją opuszczam i zobaczymy wtedy. No i zobaczcie, zaraz zobaczymy, czy będzie trafiać, czy nie. Dobra, lecimy. Lecimy do góry. Dobra. I teraz zobaczymy, czy tam się zatrzyma w dobrym miejscu, nie? Dobra. O, teraz jest, zobaczcie. Pięknie. Czyli jedno naprawione. Teraz linki. Linki, linki, linki. Także co, rampa naprawiona, prosta usterka, ale jeszcze e, wymiana siłownika. Dajcie znać, czy będziecie chcieli zobaczyć e, właśnie wymianę tutaj siłownika. Najpierw, najpierw wycena. Ajajajajajajaj. Ajajajaj, pięknie, pięknie tak zataśmowane. Słuchajcie, kolejna awaria. Zaraz patrzymy, co to jest. Nie działa. Jest lampa. A, nic się nie świeci. Zobaczymy, czy tu jest jakiś prąd, bo nic nie świeci, ale na przód możemy sprawdzić bezpieczniczki sobie. I sprawdzamy. trzysta piętnaście, ale jakiś taki wygięty. Ja lubię sprawdzać bezpieczniki na miernikiem, bo czasem nie widać naprawdę tego przepalenia, nie? O! Słuchajcie, coś skwierczy.
Dobra. Chyba jest zwarcie z tyłu. Robimy tak. Odpinamy. Nie odpinamy. I zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Bo to jak wiecie, <clears throat> tutaj była zdjęta obudowa. I zaraz sprawdzimy. Dzień dobry. Bo dziwnie, dziwnie, słuchajcie, skwierczy. A skwierczenie nie jest dobrym znakiem. Chyba że... Ale przewody dobrze siedzą. Tu by coś? Nie, no tu ładnie siedzi. No nic, dobra, rozpinam wszystko, ale kurde. Dobra, odpinam, odpinam wszystko, zobaczymy, co to będzie. Bo takie skwierczenie to takie nieprzyjemne było. Chyba że to było w złączce. Tutaj mało rzeczy jest podpięte to. Chyba że to folijka. Może być, że folijka? A tak skwierczało? Bo jakby skwierczało, to by znaczyło, że zwarcie by było. Ubezpiecznik cały. Dobra, nic, rozbieram. Zróbcie zdjęcie, zobaczymy, co to będzie. Tak, żeby to rozebrać. Bezpieczniczki. I z tyłu śrubka. I patrzymy. Tu widać było naprawiane coś. Ale słuchajcie, nie wygląda to tutaj naprawdę źle. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Nie, tu powinno być wszystko ok. Dobra, nie ma nigdzie śladu. Wszystko się trzyma. Kurczę, zimno. Dobra, ja to składam z powrotem i zobaczymy, co to będzie. Oczywiście napęd, napęd nice, słuchajcie. Te napędy są naprawdę, kurczę, moim zdaniem bardzo żywotne. Działają.
Bardzo. A to nie tutaj, gdzie trzeba wkręciłem. Bardzo długo. To czyli musiała, słuchajcie, ta folijkę tak, tak wydawać takie dźwięki. Antena. Trochę krótka, ale... Oczywiście jestem w Białymstoku, słuchajcie. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Sprawdzam sobie, słuchajcie, lampę, bo tutaj lampa jest puszczona tym przewodzikiem. Ogólnie nie polecam. Do dwustu trzydziestowoltowych lamp. Nie nadaje się, ale działa, no działa, no kurde. Ale, ale moim zdaniem lepszy, lepszy jest wybór. Gdzieś tam jedyneczka albo zero siedemdziesiąt pięć, nawet wystarczy, naprawdę. Nie musi to być moim zdaniem tam trzy razy półtora, ale mm, w lepszej izolacji jak będzie, to byłoby super. Najgorsze, że się okaże teraz, że ja wezmę wszystko podłączę i nie będzie działać dalej, nie? Mm, tak, to był jakiś na pewno mostek. Muszę zobaczyć, hmm, jak to było wykombinowane. Albo sobie, albo sobie cofnę film, albo rozkręcę fotkę. Zasilanie. Tu i tak jest napisane, nie? Ale to widać, że to było razem. Ale jeszcze gdzieś tu powinien być mostek mały. O, jest ich mostek. On też idzie plus yy, do dwudziestu czterech A C. To było widać razem. To razem. Idzie tutaj do, do dziewiąteczki. Pamiętajcie, że tutaj już w tych nowych centralach to jest wykrywanie urządzeń. Nawet jak są na dwieście trzydzieści, e, to jest wykrywanie urządzeń, ale nie zawsze, kurczę, jakoś zauważyłem, że w tych centralach nie zawsze to działa tak, jakbyśmy chcieli, bo nie zawsze na przykład wykrywa stop. Brązowy damy tu. To jest zasilanie A C, to dla fotki nie ma znaczenia. Chyba że fotki są zsynchronizowane, to wtedy jest różnica. I co my tu jeszcze mamy? Zielony, cały zielony, cały zielony. I on idzie na foto, czyli jedenastkę. Jeszcze jest później fototest i S B S w nowych centralach to jest step by step, czyli krok po kroku. No i dobra, łączymy się. Yy, to jest eneczka. Może zacznie działać. A to już wiem, słuchajcie, co to iskrzyło. Już wiem, co to iskrzyło, a ja tu rozpinam centralę. Czekajcie, wezmę, zdejmę trochę izolacji. A zaraz po tym, zaraz po tym jadę na montaż automatu. I tym razem, słuchajcie, będzie to A T S na dwieście trzydzieści woltów. Dobra, troszeczkę tu się odizoluję bardziej.
O, pięknie. I zobaczcie, teraz, teraz jest pięknie. I moim zdaniem to było rozwiązanie, a ja tu szukam. <laughs> A ja tu szukam jak ten mlun. Dobra, sto, stop działa, uruchamia się i zaraz sprawdzamy z S B S a. Pyk. Jedzie. Sprawdzamy foto. Lampa świeci i świeci. Pięknie, wszystko działa. Zobaczcie. Tu pamiętajcie w tych fotkach, nie? Czasem jest tak, że podejdzie tu kabelek. Ja już wam pokazuję. Czasem w niektórych fotkach jest tak, że podejdzie tu kabelek pod śrubkę, wy wkręcacie i razem z przewodem. Mi się już tak zdarzyło kilka razy. Takie jest życie, nie? Pięknie działa. Dobra, ale najważniejsze, zobaczcie, połączenia są poprawione. Wszystko działa. Można jechać dalej na awarię. A tu, jak pamiętacie, ktoś wjechał w ten automat i mogło wtedy się wzruszyć tak naprawdę, nie? Zobaczę. Wiecie co? Wezmę młotek. No nie, to tylko tak się wydaje, bo całe ogrodzenie jest w kącie i to się tylko wydaje, że jest krzywo. Bo myślałem, że jest właśnie przekrzywiony automat cały. No dobra. Kolejne zlecenie dzisiaj zrobione. I jeszcze dzisiaj mam z piętnaście zleceń. Ale wszystkich wiadomo nie zrobię, bo najpierw muszę jechać na montaż obiecany, bo już trochę przekładałem go. No i tak, kolejna awaria. Dzień dobry.
Dobry.
Ja do bramy.
No właśnie. Jak ja widzę takim samochodem, to już ja się nie wypłacę.
E, tak?
No, <laughs> znaczy, powiem, co się stało.
No, na pewno. No, niech pan mówi.
Przestało świecić z jednej strony, z drugiej. My to podnieśli, zmierzyli, byle, ale poczeka pan.
A, i... Mhm, mhm. No niech pan mówi, ja słucham.
Zmierzyli jakoś nam albo słaby miernik czy coś. I, i wtedy tylko nie świeciło, a działało. I żarówko dwudziestoczaterowatowa dotknęli i przestało działać.
No i bardzo dobrze. To mi się podoba.
Że wszystko powiedziałem.
Tak.
Powiedzieli tak. To zależy teraz od pana, czy do mnie przyjdzie Mikołaj, czy nie.
Oczywiście, że nie. No ja nie jestem pomocnikiem Mikołaja.
Nie, nie, ale to, to zależy. Ja... Kurczę, tu śrubki wkręcił.
Dobrze, spokojnie, spokojnie.
Tak?
I to było w piątek wieczorem, my zobaczyli w sobotę, tam zajrzeli, ja mówię człowiek, do syna mówię człowieku, już, już my tu więcej nic nie zrobimy, dzwonić po serwis.
A chcieli tylko lampę naprawić, tak?
Tak.
No, chcieli tylko lampę.
Powiem więcej, u mnie jest dwuskrzydłowy napęd. Nie, to nakrętka przykręcona, tak, leciutko. Dwuskrzydłowy i tam dwadzieścia cztery, a tutaj nie.
Tutaj jest na dwieście trzydzieści.
To trochę...
Znaczy są napędy na dwadzieścia cztery, na dwieście trzydzieści. I wtedy jest właśnie tak, że lampa jest albo na dwadzieścia cztery, albo na dwieście trzydzieści, nie?
Aha.
Po prostu. A było nie ruszać.
No,
Było nie ruszać, mówiłem.
jeszcze, bo one, jak oni tu założyli to bramę, ten, ten, co budował, nie? To oni, ona była niżej.
No. No.
I później oni, jak tu podwórk zrobili, to przyjechali, jeszcze podnosili.
Mhm.
Tylko to przyjechał taki już mało kumaty, ale podniósł, podłączył i to.
No i bardzo dobrze jest zrobione.
No,
Tyle lat działało, nie ma co narzekać.
no dokładnie. A, ja mam też podkład.
<laughs> Spokojnie, ja mam... Ja mam wszystko.
U mnie przy dwuskrzydłowy to jest oddzielnie taka ta.
Tak, ja wiem.
I tam, kurczę, tylko niskie napięcie dochodzi.
No bo jest dwudziestowczterowoltowy.
Tak, tak. E, zasilanie włączyć? Jeszcze nie. Bo w tej chwili.
O, aż tu... Wy... Aż wybuch. Bezpiecznik. Ciekawe czy...
A tu był bezpiecznik, kurczę, że my nie zobaczyli.
No tak, tylko że jakby... Ciekawe. Mam nadzieję, że się nie uszkodziła centrala przez te wasze tam.
Eksperymenty.
Mhm. Piąteczka, dobra, można włączyć napięcie. Tak to jest, jak się czasem samemu weźmie za coś i bezpieczniczek się wymieni. Piąteczka tam idzie.
dwieście dwadzieścia tu przychodzi.
No przykrość wielka.
Jeszcze my mało tego zagrzeliśmy. Mówię, to ochrona pewno, nie? Ale jak w sobotę zobaczyłem, że tu napisali, że to antena, to mówię, to, to antena, z anteną.
No, tak, tak zrobili.
E, bez, e, znaczy zasilanie już jest.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Mogę pilot?
Jedynka.
No i działa pięknie.
Nie mówi pan, że tak szybko.
Bo to jest tak, jak się czymś człowiek zajmuje, nie?
Dokładnie.
To dla niego jest wszystko łatwe.
Ale to i nie dziwo, że, że pan ma takie dobre opinie, bo syn sprawdza, mówi, będę szukał takiego, co ma najlepsze opinie.
A to jest tam, czy wymieniać lampę, czy nie.
<laughs>
Bo jeżeli ona już nie działa, no to ja jej nie będę...
Nie, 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 nie działa.
Bo to, że teraz się udało tak, że tylko bezpiecznik, no to okej, nie?
Tak.
Ale innym razem nie, nie musi być tak. I co robimy? Co?
No tak.
Wymieniamy, tak?
Tak, tak.
Dobrze. No chyba, że chce pan taką specjalnie, żebym zamówił.
Nie, to może będzie lepsza.
To wtedy... Co mam panu powiedzieć? Na pewno będzie lepsza, bo będzie świecić.
No tak.
<laughs> tym, tym się będzie różnić, nie?
Wie pan, tutaj na ulicy nie ma jeszcze świateł, nie?
No.
I jak oni czy jadą, czy coś, jednak ta lampka to jest dobrze, bo widać.
No chociaż widać, że się rusza ta brama, nie?
Tak, i po drugie, że już widać, że już się zamknęła.
Mhm.
Wyłączyć zasilanie?
Nie, nie ma potrzeby.
Tak?
Tak, tak, tak. Ja sobie sam tu wyłączę.
I, i ta, to też będzie dwieście dwadzieścia tu przychodzić napięcie.
Tak, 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 bo z, tej, z centrali tej wychodzi dwieście dwadzieścia.
Pamięta pan, że tu jest ochrona.
Spokojnie, spokojnie. To nie jest ochrona.
Nie, nie ochrona, <laughs> co ja mówię.
To nie jest ochrona.
No właśnie. Tak, nie, nie, niebezpiecznie tak zakładać, że to jest ochrona, nie, bo to jest...
Ale jak pan tak mówi, niech będzie. No akurat...
Jak tam zaznaczyli, to i tu powinni zaznaczyć.
Znaczy, ja bym wiedział. Po prostu.
No, no, no i ten, co zakłada, to wiedział.
Tak.
Te już niepotrzebne też.
Nie, nie, nie. Także to... Tak już bywa, nie?
No.
No właśnie, telefon w sobotę. Czy przyjadę? Czy w sobotę przyjadę?
Nie no, to się pytał tylko. Znaczy, chodzi o to, że on wtedy nie był w pracy, nie?
Nie, ja to rozumiem, nie?
Bo dzisiaj w pracy
A, okej, okej.
decyzyjny. Powinny bardzo długo świecić. To pewno coś tam w elektronice się...
Tak, tam akurat płytka po prostu z przerywaczem się już skończyła swój żywot na pewno i tyle.
A.
Tak już jest.
Niby to jest na zewnątrz, ale jednak tam wilgoć wchodzi.
Nie no, to jest oczywiste, nie?
Podoba mi się ta czapka pana.
E, nagrywam sobie na YouTube'a swoje, swoje awarie i czasem wrzucam jakieś tam materiały.
A, a ja myślałem, że to, to światło. <laughs>
<laughs> Ale nie świeci, nie?
Nie świeci. Mówię, nie, no, no właśnie.
Kurczę, co on, co on robi, kurczę, jasno jest. Niewidomy, <laughs> kurwa, przyjechał.
Nie, nie, bo tą czapkę jak się ma, to czołówkę, to się nosi zawsze, nie?
<laughs> Tak, tak.
Najlepiej to nie wsadzać łap, jak się nie, człowiek nie zna, ale to,
Ja wiem, że to kusi.
to nie kusi, a to, a to zobacz, bo to lampka, nie?
Chcesz... No co to było, lampa? No.
Ja sobie mówię tak, u mnie normalna żarówka tam y, jest ta.
<laughs> Mm.
Lampka taka czerwono, tu na Dolistowskiej kupiłem i, i, i żarówkę zmierzyłem dwadzieścia cztery wolty, a tu kurczę, jakoś, nie wiem, ten miernik słaby nas, bo nie pokazało to.
No. To bo ustawiliście na, na zły zakres na pewno. Żeście... U...
Nie, bo ja i na stały, i na zmienny mierzył i nic nie pokazało.
No to... Ale to podczas pracy trzeba było sprawdzać.
No tak, tak, podczas pracy, ale to takie chwilowe tylko były.
No tak, bo tu przerywacz jest, nie?
No a
Dlatego chwilowe są. Patrzymy. Blink off. No i pięknie. Działa.
żeby takie wszystkie tylko naprawy były. Szybkie.
Bardzo dużo takich jest szybkich napraw.
No, żeby centrala już tam, ta płyta główna padła, to już by trzeba było nowy napęd, nie?
Znaczy nie, no to jakąś inną zamienną by się zastosowało, nie?
Aha.
No ale wtedy byłoby drożej, nie?
No jeszcze, no drożej i już kalkulacja, czy
Kalkulacja już by była, czy się opłaca, ale te, te napędy naprawdę długo, długo działają. Bo to jeszcze z tej starej takiej kurczę produkcji to one naprawdę
ja tu w sobotę patrzę, że ta nakrętka tam rdzewieje, to ja przyniosę jutro miedzianą nakrętkę. Nakrętkę tam. No tak trochę nieszczęśliwie z, go, z góry, nie? Ta woda.
no tak nieszczęśliwie, bo czasem a, e, jak się wykręca, to aż tam z dołu się wykręca, nie?
No, ale i woda, woda stoi tutaj, powinno, powinno być gdzieś z boku.
No ale woda stoi, no tak, tak. No po, to co powinno być, a jest, no to już tego nie zmienimy, nie?
No, no nie zmienimy.
Ale moim zdaniem, mówię, jak tu nie puści, to puści tam, tam niżej, nie? Tak zazwyczaj jest po prostu, jak się odkręca te właśnie automaty. Czemu miałoby nie działać, nie?
Proszę sprawdzić.
Jak mnie pan oszukał, to ja zrobię tak, że nie będzie działać, nie?
A.
<laughs>
No nie, już jak ja zamknę, to...
To ja i tak zrobię tak, że nie będzie działać.
A jak pan zrobi?
Żaden problem. I będzie znowu później ten, będę musiał przejechać znowu na awarię.
Tak? <laughs>
Żaden problem, żeby tak zrobić. Do widzenia.
Do widzenia.